Proszę Państwa, szybkimi krokami zbliża się nowy rok szkolny, a tymczasem minister Nowacka, minister edukacji, szykuje nam bardzo poważne i powiedziałbym od razu, niezwykle niekorzystne dla młodych ludzi zmiany na polu nauczania religii w szkole. O co chodzi? Mianowicie dotychczasowe ustawodawstwo zakłada, że jeżeli w danej klasie jest co najmniej siedmiu uczniów, którzy chcą uczestniczyć w zajęciach, w lekcjach religii, które są dobrowolne, przypomnijmy, to dla nich organizuje się zajęcia. Jeżeli jest mniej niż siedmiu uczniów, to się łączy tych uczniów z jednej klasy z drugą, czy nawet trzecią klasą, ale wyłącznie na jednym poziomie nauczania. Co chce zrobić minister Nowacka? Chce wprowadzić kompletny miszmasz, mianowicie można będzie łączyć te grupy dzieci czy młodzieży zgłaszających się na katechizację, a nawet jeżeli jest powyżej siedmiu uczniów, czyli każda grupa będzie mieć, tak jak przewiduje pani minister, dwudziestu ośmiu czy trzydziestu uczniów, zależnie od wieku, i to będą grupy nie tylko międzyklasowe, ale międzyrocznikowe, czyli uczniowie na przykład z pierwszej klasy szkoły podstawowej mogą być, mogą być w jednej grupie zajęciowej z uczniami z trzeciej klasy podstawowej i tak dalej, i tak dalej. To samo czwarta, szósta czy siódma, ósma. Więc na przykład w jednej grupie zajęciowej znajdą się dzieci, które zaczynają katechizację w szkole, z tymi samymi dziećmi, którzy są przygotowywane do pierwszej Komunii Świętej, bądź które są już po pierwszej Komunii Świętej. Jak, jeżeli jest różnica trzech lat, realizować jeden program nauczania? Po prostu chodzi o taki bałagan, który będzie nie do zniesienia i dla dzieci, i dla nauczycieli. Jak mówią eksperci, jest to, nie może pani minister wprost zlikwidować nauczania religii w szkole, bo to zapewnia konkordat, ale chce takimi no, machinacjami doprowadzić do faktycznej likwidacji nauczania religii w szkole. A przypomnijmy, że nauczanie religii w szkole jest absolutnie standardem europejskim. Jeżeli chodzi o kraje Unii Europejskiej, to na dwadzieścia siedem krajów Unii w dwudziestu czterech jest katechizacja w szkole, jest, jest nauczanie religii w szkole. Dlaczego? I to nawet w takich państwach no, znacznie bardziej zlaicyzowanych jak, yy, niż Polska, jak Hiszpania, jak Włochy, jak Niemcy. Dlatego, że mądrzy ludzie zarządzający edukacją wychodzą tam z założenia, że po prostu niezależnie od stopnia wiary danego człowieka, jakaś edukacja w pewnym systemie wartości jest absolutnie niezbędna i co więcej, nikt nie zrozumie europejskiej kultury bez pewnych podstaw wiedzy religijnej, bo to religia jest kluczem dla europejskiej kultury. Jeżeli chodzi o panią Nowacką, to jest jeszcze jeden problem, że te zmiany, jakie mają wejść pierwszego września na mocy rozporządzenia opublikowanego pierwszego sierpnia, są niekonstytucyjne, sprzeczne z polskim prawem. Złamała pani minister dwunasty artykuł ustawy oświatowej, która mówi, że owszem, można zmieniać różne rzeczy w sensie zasad nauczania religii, ale wyłącznie w porozumieniu z kościołami katolickimi i innymi, które mają dostęp do systemu oświaty, które nauczają swojej, zasad swojej religii. Pani minister po prostu złamała prawo. Miejmy nadzieję, że znajdą się odważni, mówię o instytucjach kościelnych, czy, czy społecznych, czy państwowych, które zaskarżą to postępowanie minister Nowackiej do Trybunału Stanu. Bo na to nie możemy sobie pozwolić. Naprawdę. Religia w szkole jest dużą wartością, co nie znaczy, że nie trzeba jej reformować. Trzeba ją reformować, uwspółcześniać, bo ta dzisiejsza młodzież jest inna niż powiedzmy dwadzieścia czy trzydzieści lat temu. Ale nie będzie możliwa żadna pozytywna reforma przy takim bałaganie, jaki chce wprowadzić minister edukacji.